Witam serdecznie. Dzisiaj krokiety z pieczarkami i z serem. Oczywiście farsz do krokietów może zrobić sobie każdy taki, jaki lubi. Może z kapustą z grzybami, może z twarogiem. Jednak kwintesencją krokietów jest ciasto. Ciasto powinno być elastyczne, nie pękać podczas zawijania. Spróbujcie ten przepis, może i Wam przypadnie do gustu. Zapraszam serdecznie. Zrobimy teraz ciasto naleśnikowe do naszych krokietów. pięć jajek. Im więcej jajek, tym ciasto będzie bardziej elastyczne. Mi zależy na tym, żeby ciasto było elastyczne i żeby nie pękało. Jajka porządnie roztrzepiemy rózgą. Dodamy szczyptę soli. Teraz stopniowo będziemy przesiewać mąkę. Najpierw troszeczkę, tak mniej więcej łyżkę, dwie. Dolewamy mniej więcej połowę mleka i dalej mieszamy. Teraz do ciasta dolejemy olej, ponieważ później naleśniki będziemy smażyć bez tłuszczu na patelni. Dwie łyżki.
Teraz dosypiemy resztę mąki, przesiejemy i mieszamy. Teraz jest ciasto gęste. Dodamy resztę mleka. Jeżeli ciasto będzie rzadsze, naleśniki będą cieńsze. Jeżeli, jeżeli chcecie, żeby były grubsze naleśniki, dodajcie mniej mleka. Ciasto gotowe. Odstawimy je na jakieś dwadzieścia minut. W międzyczasie przygotujemy farsz do krokietów. Nasz farsz będzie z pieczarek i z sera. Zetrzemy sobie pieczarkę na grubych oczkach. Możemy oczywiście ją pokroić nożem, ale ja robię to na dużych oczkach na tarce, ponieważ lepiej, lepiej się krokiety zawijają. Oprócz pieczarek będziemy też potrzebować cebulę, masełko, ser, sól i pieprz. Mamy pieczarki. Teraz przejdziemy do, do rozdrobnienia cebuli. Będziemy ją podsmażać na maśle. I jeszcze jedna taka uwaga. Jeżeli chcecie, żeby krokiety poleżały dłużej, to można zrobić farsz bez cebuli. Wiadomo, cebula przyspiesza ten proces psucia. Przejdziemy teraz do podsmażenia cebulki na maśle. Mamy tutaj dwie łyżki masła, przełożymy na patelnię i rozpuścimy, rozgrzejemy tłuszcz.
Na rozgrzany tłuszcz wyłożymy cebulę i zarumienimy ją. Teraz do podsmażonej cebuli dodajemy starte pieczarki. One puszczą wodę. Będziemy je tak podsmażać do momentu odparowania wody. Dodamy do pieczarek pieprzu i soli, oczywiście do smaku. I poczekamy, aż woda odparuje.
Woda odparowała, możemy sobie przełożyć farsz do miski. Przejdziemy teraz do smażenia naleśników. Posmarujemy sobie patelnię olejem. Myślę, że będzie to tylko jeden raz, ponieważ po to dodawaliśmy olej do ciasta, żeby nie trzeba było już smarować patelni. Ale pierwszy posmarujemy i mam nadzieję, że więcej nie będzie nam to potrzebne. No ale zobaczymy. Będziemy odkładali sobie tutaj na talerz. Wylewamy warzóweczkę, szybko rozprowadzamy po patelni i smażymy. Spróbujemy przełożyć na drugą stronę. Są cieniutkie i elastyczne. Naleśniki są gotowe. Przejdziemy teraz do formowania krokietów. Bierzemy sobie placka, wykładamy na niego farsz.
Posypujemy serem i zwijamy najpierw boki i teraz cały do końca. Jeden gotowy. Teraz przejdziemy do smażenia krokietów. Włączamy kuchenkę, wlewamy na patelnię olej. Mamy przygotowane rozbite jajko i bułkę tartą i nasze krokiety. Kiedy olej już jest gorący, zataczamy naszego krokieta w jajku, następnie w bułce tartej i na patelnię. Smażymy na złoty kolor. Krokiety są już gotowe. Ściągamy je z patelni i odkładamy na ręcznik papierowy, żeby wciągnął nadmiar tłuszczu. Na dzisiaj to wszystko. Namawiam do skorzystania z tego przepisu. Jestem pewna, że krokiety z serem i pieczarką są doskonałą propozycją do podania na świąteczny stół. Do zobaczenia.